Cześć, witam was, ja jestem Divioner, a to jest kolejny materiał z gry Mount & Blade 2 Bannerlord. I mamy tutaj właśnie Battle Test, Custom Battle. O kurna, wyłączyłem sobie. Ustawienia miałem zapisane. Tak, mamy. No i wybrałem sobie tutaj Legiony, czyli będziemy śpiewali za chwilę. Legno, Anterna, Anterna, Victis, Legno, Anterna, Anterna, Victis, Huu! O Roma. Dobra. Starczy? Kurczę, 30 FPS-ów, ale spadki mam. Dobra, to ten Legion tutaj wrzucimy. Legion tutaj puścimy w ten sposób. I niech sobie ustawiam oczywiście, a jakże Shield Wall. Shield Wall. Tylko że ten Legion trochę inaczej wygląda niż jakbym chciał. Czy bardziej po rzymsku. Ale jest tutaj, o proszę bardzo, jest ściana tarcz zrobiona. Kurna, ale mi FPS-y sypią przez ustawienia graficzne chyba. Sobie chyba zmienię trochę ustawienia. No, zmieniłem spadki FPS. O, iś mi się popsuło. Options. A medium sobie ustawimy, chyba pójdzie. A to jeszcze wymaga troszeczkę tego. No w sumie to jest 400, 600, 660 jednostek. No to w Warbandzie, w świecie Warbanda to było nie do pomyślenia. Legno, Anterna, Anterna, Victis! Huu! Dobra, ustawimy sobie ich tutaj. Damy im ścianę tarcz. Dobra, bo mamy też drugą piechotę. Ich jest trochę mniej. No to ich tu damy tak i ustawimy... Hold fire, nie. A tutaj drugą piechotę i ustawimy ich tak i damy im F6. No, co prawda za dużo oni tutaj nie wyskrobią z siebie pod szóstką, ale można ich tu fajnie ustawić. A to jeszcze mam jakiś inny oddział. Też piechota. To będzie tak, to ich ustawimy pod F5. Ustawmy ich tu. A właśnie, po rzymsku to zróbmy. Nie, to dwójka. Tu ustawmy ich. O, przycięło mi trochę. I ustawmy im też F5. Tam oni mają łuczników, kurna, a my nie mamy. Trzeba zrobić po rzymsku. I ustawmy w ten sposób.
To chodzi o to, że właśnie Rzymianie robili takie, tylko tych mamy trochę więcej. Że nie robili takie formacje, że jak jedna strona się załamywała pod naporem wroga. Cholera jasna, ścinki mam. Jedna strona się załamywała pod naporem wroga, to przesuwali jednostki i uzupełniali. Dobra, to ja też coś zabiję. Tutaj idą ci, ale FPS-y sypią. Się przycinki mam do czytywania. Dobra, bardziej idzie na przód. Więc przestawmy ich tu. Na trójkę. Nie mam trójki, dwójka. Trójka w sumie dobrze stoi. To jest największe parcie. Czyli dwójka robi charge. Uzupełniamy jednostki tutaj na prawej flance. Dobra, jedynka jednak, nie jedynka, dwójka jednak, trójka. Przejdzie tu. Tu największe, więcej ludzi przyszło z tej strony. Dobra, idę na łuczników, może mi się... O, chyba się mi nie uda. O, ja pierdzielę. Da, ten dostał strzała, ale przecież ja też mam łuk. Zaraza, ale tu, ale strzelałem ci. O, ale dostałem strzała, dobra, wchodzę w jakiegoś... Dobra, tu drugi oddział. To jest... Trójka. Trójka charge. Tu mi beserki jakieś wsypały się. Dobra, wszyscy. Follow me. Nie, dobra, to wszyscy za mną. I robimy F5. Follow me. 3. Wchodzimy w gościa. 3. Piękna bitwa to była. Macem to po łbie tylko bitwę, tak. Dobra, wygraliśmy chyba tą bitwę. Troszkę do czytywania są jeszcze. Mimo wszystko.
O Roma, Roma. To legioniści są, tak? No. Legno, Anterna, Anterna, Victis, uuu. A dalej nie pamiętam, jak to szło. Subra Mori. Nie, musiałbym zobaczyć. Dobra, trzeba dobić tych pozostałych tutaj wrogów i zaraz weźmiemy sobie jakąś inną bitwę. Trzask z włóczni. To jest włócznia, to jest włócznia. A, dostał. Padł. Jeden z tych. O, ty, rzuca we mnie jakiś szczur. Toporami. Tam ciężko się... Tu z kunia, to ciężko jest, powiem wam, trafić. Z rozpędu. Dobra, dostał przez łeb. Uuu, ostatnio to tak męczę. W sensie Ben. O, tutaj jest tego. O kurwa, zabiłem się. Legno, Anterna, Anterna, Victis. Uuu. Aha, rzuciłem jak. A, bo to jest toporek. Dobra, dobić trzeba generała. Nie wiem, czemu generał nie walczy. Dobra, będzie... Dobra, trzasknął. Kurde, to słońce, spójrzcie, ono i czasami bitwę psuje, bo mi tu przechodzi na wszystkie jednostki. Ale to jest 90 FPS-ów. No ale grafika z medium. Czekamy na lepszą optymalizację. Dobra, udało nam się wygrać bitwę. Legno, Anterna, Victis. Uuu. Dobra, przechodzimy teraz do opcji ustawienia kolejnej bitwy i weźmy sobie może... A, bo tutaj oni mieli jakiś fajnów, jakiś Savage, Sergeant. I tutaj mamy sobie, wybierzmy może Cavalry, Javelins, a niech będzie Range. No i na tych, a zagramy sobie na Aserai, czy jakiś się wyczytywuje, i Weteran. To kurde, no najlepsze łuczniki. Strong Arrows i to są najlepsi łucznicy normalnie tutaj, jakich się spotkałem. No 300 rozwaliło. Tu jeszcze mamy jakieś w odwodzie różne jednostki, to im też damy. Co to było? Z tego. Z Asari. Asari. Asia, Asari. Archer. Sword, nie. Weźmy tych i Tribal Warriors, nie. Weźmy Guard. Improvement Armor i Pike.
Żeby było ciekawie. No a my tutaj w odwodzie dostaniemy z... Co to ja wybrałem sobie? Z Empire. To w odwodzie damy sobie też łuczników. Platin Guard, Stronger Bow i Extra Arrows. Strong Arrows, Improved Armor. Ach, dobra, ile to mamy stówkę? Oni mają stówkę, po 30 to jakiś guard, Legionary, Legionary, Legionary. No i co? Ogniem i miecz. A, mapki nie zmieniłem. Cholera jasna, jeszcze to same trzeba cofnąć, bo tak nie możemy grać na tej samej mapie jeszcze raz. Legno Anterna Victis. Legno. Czy tam Legni Anterna. Uruba. Dziewiątkę. Nie wiem, co to jest. Byle nie deszcz. Byle nie deszcz. Się rozebrałem, kurde, siedzę bez koszulki. Bez bluzy. Nie wiem, czy mnie jakaś korona od środka nie rozgrzewa. Co za plamkę tu mam? 37 stopni. Chyba trzeba iść na L4. Kwarantannę w domu zrobić. Nie ma nic do śmiacia. <laughs> O, 25 drop, o, dropy FPS-y. Okej. To robimy tak. Łomatko, kawalerii mamy pięknie. Łuczników. Łucznicy to jest jedynka? Nie. Trójka? Trójka to kolka. Kurna, konnicę mi wrzuciło pod kawalerię. Bez kitu. A 30 co to jest? To 300 jest. No bez jaj. Tych damy tutaj. Ustawimy ich tak. Ustawimy ich w rondel. Gdzie oni kurde są? Tam są, na szczycie. Tam już cisną na mnie. Ale mnie tu z góry wzięli. Dobra, dobrze, to łucznicy są. Niestety, cholera jasna, ta kawaleria mi się została wliczona w łuczników, bo im dałem javeliny. To nie rozdzieliło mi, że to są na przykład łucznicy konni czy coś. Nic, no prujemy tutaj na nich, co tu jest? Łucznicy. Ale to są takie kokce, że widzicie już, jak prują. Tutaj te chudoklatesy, podobnie jak ja.
No, po nodze dostał. Są te doczytywania. Są te doczytywania. Ale i tak nawet w miarę to ładnie chodzi. O, ale dostał w szyję. Dobra, nie będę tutaj jakiś ścierwa gonił, idziemy tam w pole bitwy. Pole gniło pod winnicę. No dobra, bo tu wyrżnęliśmy prawie wszystkie jednostki. Tu kawaleria moja leci, to mógłbym w ogóle wykluczyć tych łuczników. Mapka by się przydała, taka inna. Ci to są koksy, na nich to trzeba uważać, o. I cię kurwa trafić nie mogę. Dobra, plujemy ich. Plujemy, ale coś mi się wydaje, że ich jakoby mniej było. Chyba że oni tak masówką poszli, że ich wyrżnęliśmy ich wszystkich w pień. Dobra, wezmę sobie, wiecie co, 400 na 400 kawalerii, zobaczymy, jak to pójdzie. Tu w miarę idzie 68 FPS-ów, czyli mogę renderować w 60. O dobra, jest. Trafiony. Patrzcie, te miecze są, nie wiem, jakieś krótkie, to jest jakaś rodzaj szabli. Chyba trzeba bardzo pod konia ciąć. No. Te strzałki muszę wyłączyć, bo mnie denerwują. Bardzo pod konia trzeba ciąć. Tak. No, wygraliśmy już tą bitwę? Tak. To za szybko poszło chyba. Tak, wyrzucę tu stąd wszystko. Mapę sobie damy, to jest... O, Surgeon, o. Tu Surgeon Map Vanaldia 01. Damy sobie... Tu dam sobie 400. 400. I tu im damy też cavalry. Mameluki, manca, mówię manca, <laughs> maca. Się buława prędzej. To damy im buławę i long spear albo heavy lance. Heavy lance im damy. Mameluki, zobaczymy, jak się prują mameluki w Asari. Asari. A my damy sobie nie korsarierów, tylko coś innego. Corsairów, tylko damy sobie tych i heavy notes, better bow, sword, empire. A, weźmiemy może tych. Lance. Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika, goń, goń, goń. O, i zrobimy w ten sposób. No, mam nadzieję, że ta mapka będzie ten, dobra. Albo mi wydupczy grę i będzie 15 minut gameplaya.
Trzeba tutaj patrzeć w prawym górnym rogu dropy FPS-ów. Jak się dropią, to znaczy, że doczytuję teren i ilość jednostek, które się znajdują na polu bitwy. Co my tutaj mamy? 19:30. O kurna, ale żebym trafił w pogodę. Już mi 60 FPS-ów. O, ja nie wiem, czy ja tu uciągnę. 40. 3 kawaleria, mamy 400 kawalerii. 400 kawalerii, zróbmy sobie szóstkę. O kurna, oni już prują na nas, ścisnąć na nich. Ja jeszcze z lancami. No w sumie tam ich wybrałem lancy, teraz oni mają siłę rozpędu, a my nic nie mamy. A, się dymem zakurzyło. Ale się FPS-y trzymają. Co prawda nie ma 60, ale płynnie chodzi. O, dobra. Cofam to. 4 FPS-y, 10. Czekajcie, niech to mi się odbuja. Dawaj, kurna. Karto i procesorze, aż mi hełm zginął. Dobra, muszę troszeczkę wzrok skupić. Nie, czy nie przesadziłem z tą konnicą. No i przesadziłem trochę. 800 jednostek na mapie jest. RX mój nie wyrabia. Dobra, niech tam się wytłuką trochę. Mam meluki, niech się Ja sobie będę z tyłu na tył. No przez tą też, kurna i burzę. Sadzi tak mi po procesorze i grafice, że jeszcze 400 jednostek jest. To powinna być ładna pustynia i 100 FPS-ów. Dobra, headshota, ale ty twardy jest. Ale mi dropią FPS-y. Oś tutaj szczurzu jeden. Zginiesz tutaj w samotności. Dobra, padł. Się trochę tam przerzedzi. No to jeszcze jeden tu mi przyleciał. O, leci. Są tak zwani Wagimirowie chyba. O. Dobra, padł. Jak tam sytuacja? Na 13 FPS-ów to się tam jeszcze nie zapuszczam. Tam jest 800 jednostek jest na polu bitwy. To oddupczyłem trochę w ten deszcz, to już jakby deszczu nie było, to jeszcze bym to może i uciągnął na 60, ale kurna przy taki... Ale dostałem strzała. Tylko oni jakoś tak wolno biegną, no.
I teraz już nie ma odwrotu, jak już puściłem sobie grę na takich tych, to trzeba to skończyć. Pamiętam, jak się w Warbanda grało na słabych kompach i duże bitwy, jak już była, bo jak się już długo pograło, to tak się cięło, że jak bitwy były, to trzeba było cofać, puszczać wzrok w drugą stronę mapy, żeby nie było widać jednostek, bo nie szło po prostu grać, a trzeba było bitwę wygrać na przykład. Przeatakowali na koniec na przykład. Dobra. Kurna, deszcz, burza, pioruny ogniste. Dobra, wchodzimy w tłum, jest 19 FPS-ów. Kurzy się jak diabli. W sumie nie potrzebuję takiej... To jest medium jest grafika, no ale tu deszcz pada. Ta karta też trochę potrzebuje jeszcze aktualizacji. Nowy produkt, to wiadomo. Koni pełno tutaj, blokują, dobra, 36 FPS-ów, 40 FPS-ów. Przy tym też ze strony nie wiem, czy wyrenderować to do 60, czy nie. Pal licho. Renderuję do 60. Jeszcze ten monitor robi swoje. On tutaj patrzy, ja padł. Dobra, gdzieś ta kawaleria mi się po prostu pierzchła. Ale ludu ustawiłem. Ja ten też mnie rozbraja, trzeba to wyłączyć takie rzeczy. To jest niepotrzebny element podczas takich bitew ogromnych. Zrobiło nam się 20 minut, całkiem przyzwoicie, tak? O, cześć. Dobra, tam jakieś resztki zostały. Czy tam generał, czy coś. W tyle. O, jeszcze jest to jakiś... A 6 strzał mi zostało. A mi dropa na 20 FPS-ów. Dostał chyba mój. Headshot. Tam jest ktoś z tyłu. Nie trafię go. To jest słaba umiejętność strzelecka. Dobra, wygraliśmy tę bitwę. Prawie. O, leci nawet ptak tam, spójrzcie. Nawet dzięcioł. O, orły fruwają, ale jakieś zapętlone są te orły. No, a nie, dobra, ich tam kilka jest. Mówię, orzeł zapętlony i wylatuje, cofa się za drzewem i wylatuje. Gdzieś uciekły w las skurczysyny. Sucze chwosty. Gdzie on jest? Gdzieś tutaj strzelam, kurwa, na pałę.
Dajcie mi go zabić. Daj base. Gdzieś tu się skitrała szmata. Cofnąć się mi tam gdzieś do tyłu. Cofnąć się tam do tyłu. No i też mnie zaraz zabije. Łoż kurna. Dobra, biją go chyba. Zatukli? Zatukli, dobra, bitwa wygrana, ale 12 FPS finalnie jest. Zostało nam się ile jednostek? 385. Dobra, wychodzimy. Z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o kolejny tak materiał, gameplay z potyczek. Zobaczymy, może coś innego wymyślę. Jakieś multi albo coś. Zobaczymy. Trzymajcie się i strzała.